No i proszę, taką traskę sobie wybrałem. Multistrada to jest kwintesencja tego, po jakich drogach możemy jeździć. Możemy zapierdzielać po asfalcie, ale możemy też bardzo fajnie sobie pojeździć takimi oto właśnie dróżkami. Proszę, koniki. No i taką mamy dróżkę tutaj. Tutaj może zmienimy sobie tryb teraz na... Hmm, czekajcie, mode. Tu trzeba wyjść z tego, a to jest to. Tu trzeba wyjść z tego, tu trzeba wkleić to. I sobie damy tryb enduro. Dobra. Cyk. No i super, tutaj torfowiska jakieś. Zaktywujemy. Dobra. No to lecimy. Widzicie, co się dzieje? Jak chcemy dodać gazu na takich tych, nawet na trybie enduro, on nam tutaj ujmuje. Przepięknie tu jest, popatrzcie. Let's go! Proszę bardzo, jak się pięknie koniki tutaj pasą. No i co, da radę przejechać czy nie? <laughs> A to jest pytanie. No więc dobra, jesteśmy. Tędy raczej nie przejedziemy. O.
Chciałbym pokazać wam coś ciekawego w tym momencie. Popatrzcie, mam ten pomot adaptacyjny. On sobie już złapał go na radar. Prawa maneta puszczona całkiem. Popatrzcie, jak sobie jadę pięknie. Motocykl teraz dodaje gazu. I co jest najfajniejsze, jak on zwalnia przede mną, mój motocykl też zwalnia. Mistrzostwo świata. Zaczęło padać. Dawno nie padało. Coś tak czuję, że tutaj troszeczkę taka ulewa będzie przez ten kawałeczek tutaj drogi. No i zobaczymy, jak tutaj ta owiewka w tej multistradzie będzie w stanie mnie osłonić troszeczkę przed tym wiatrem. Na pewno te newralgiczne miejsca, czyli tutaj barki, klatka piersiowa będą mokre. Natomiast ciekaw jestem bardzo, jak tutaj przód, nogi, stopy to już wiem, że za chwilę będę miał przemoczone. Ale dzisiaj wziąłem ze sobą zapasowe skarpetki. <laughs> Także nawet jak mi tutaj przemoknie, no buta, buta będę miał mokrego, ale to sobie najwyżej jakiegoś worka wsadzę stopę, ale suchą skarpetkę będę miał. Także komfort jazdy będzie od razu, od razu lepszy. No, ale dawno nie padało. Taka oto chmurka tutaj. Także sobie lecimy na dwie multistrady. Fajnie, bo można porównać w międzyczasie. Takie ładne zakręty. O, już po zakrętach. <laughs> I w deszcz. No, ale tak było właśnie, że pogoda ma być kapryśna. I dobrej drogi też koniec chyba. Także, no tak to wygląda w Bieszczadach. Komańcza, także do pętli jeszcze kawałeczek mamy, ale nie będziemy się cisnąć na pętlę, tylko tam na Solinę, na Polańczyk, w tamte regiony, a później na Słonne, na serpentyny. Proszę bardzo, jakie tutaj fajne rozlewiska.
Ładnie to wygląda. Bobry tutaj też mają używanie. Popatrzcie, ile jest tych tam, które one budują. No przepięknie to wygląda po prostu. Plan był taki, żeby jechać w początku tam, ale my sobie pojedziemy tu, dlatego że w prawo widzicie, jaka jest pogoda, a w lewo jest no trochę lepiej. Przynajmniej tak wygląda. No tutaj widać, że woda musiała dobra iść i że te opady jednak zrobiły swoje. No fajnie, taki klimacik tutaj. Jakieś chatki właśnie, miejsca postojowe. Takie mosteczki. O, to po tym mostku będziemy jechać. No, tak to wygląda. No ale nawierzchnie kiepskie tutaj. To jest to, co rozmawialiśmy tutaj z kolegą właśnie. Kawałek jest drogi dobrej, kawałek jest rozwalonej, kawałek dobrej, kawałek rozwalonej. Coś tak jak Rumunia. O, coś a la drogi w Rumunii, gdzie tam wszystko się buduje, a tutaj u nas powinno się remontować. No ale jak widać, widać, widać jak jest stan rzeczy. Także tak to wygląda. Ale fakt faktem, trasy fajne do przejechania na takim motocyklu typu adventure właśnie. Jak najbardziej on się nadaje do tego, to właśnie jest stworzony do takich dróg krętych, górskich, tam gdzie niejednokrotnie asfalt jest bardzo zniszczony, czasami tego asfaltu w ogóle nie ma. No i właśnie to jest multistrada, to jest kwintesencja tego, że możemy pojechać wszędzie, wszędzie i praktycznie tak samo szybko jak inni. Bajerka. Jak słoneczko wyjdzie, to jest bajera. To miejsce widokowe gdzieś tam dalej?
Gdzieś tam było przy Solinie. To muszę dojechać do zapory, to wtedy że tam
Bo Solina była w prawo tutaj, nie? Na Solinę.
Gdzie mnie ta nawigacja prowadzi?
<laughs> Solina jest tu w prawo. Tam powinniśmy skręcić na Solinę.
No chyba tak.
No. No to zawróćmy się w takim razie, nie?
Wracamy?
No.
Nie byłeś tutaj? Tam się ciągnie, wiesz co, tam można jechać, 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 tylko tam jest coraz stromiej. Ja tu na rowerze jechałem. No i tam są takie tarasy widokowe później na samej górze, stąd widać. O, tam na wprost, nie? Tam wyjeżdżasz, jest widok na, na wiesz, na tamę, bo tutaj jej nie widać już, tak? Ale wiesz, wyjeżdżasz do góry i bajera i tutaj widać, wiesz, to serducho takie fajne. Słuchajcie, coś, co chciałem wam pokazać. Popatrzcie. Czwarty bieg. trzydzieści na godzinę, czterdzieści mogę jechać. No teraz już troszeczkę za słabo, ale na trójeczce trzydzieści na godzinę. Niecałe dwa tysiące obrotów i tym motocyklem da się jechać. Natomiast w starej multistradzie nie do pomyślenia. Nie do pomyślenia, żeby można było takimi niskimi obrotami jechać i jeszcze na tak wysokim biegu przez miasto. Jesteśmy na zakrętach słonnych. No i widzicie, jaka pogoda. Cały czas z tą pogodą się tutaj nie możemy dogadać. Non stop ten deszcz nas gdzieś goni. To z jednej strony, to z drugiej strony. Teraz może nie tyle, że pada, ale jest mokro na szosie. Także no ta wiosna w tym roku jest kiepska, strasznie kiepska dla nas motocyklistów. Multistrada, słuchajcie, sprawuje się przepięknie. Jestem nią zauroczony, choć nie jest tak urodziwa jak reszta multistrad, tych starszych, to powiem wam szczerze, że naprawdę jeździ się nią wyśmienicie. Zresztą opowiem wam o wszystkim w podsumowaniu tego testu, bo chcę się jeszcze nią nacieszyć trochę. Popatrzcie, jakie drogi. Szkoda, że jest mokro, bo naprawdę można by było tutaj pojeździć.
No z tej strony są zdecydowanie fajniejsze te zakręty. Zdecydowanie, zdecydowanie niż z tamtej strony. Tam jedzie Mariusz. No i widzicie, cały czas tam pada, tam pada, tam pada. Non stop takie przelotne opady. No ale cóż zrobić. Taki mamy klimat. Jesteśmy nad Sanem. Popatrzcie, jaka piękna chmura po prawej stronie. Oj, tam bym nie chciał jechać. Mam nadzieję, że tam nie jedziemy. No i całe Bieszczady. Kawałek dobrej drogi, kawałek złej drogi. Kawałek dobrej drogi, kawałek bardzo dobrej drogi, kawałek tragicznej drogi. Także masakra kawałkami. Dobra, my tu skręcamy w lewo. Nie wiem, którędy Końskie. O taką trasą będziemy jechać. Proszę bardzo, tam jest ładnie. O, jedziemy tam. <laughs> Tam nie pada. Proszę, jaką drogę się udało znaleźć. Na Końskie. Mokro. Ale asfalcik bardzo ładny. Taką drogą to mógłbym jechać, słuchajcie, do samej Bochni. Albo i do Warszawy, jakby tylko była kręta i nieprosta. Jezus, jak szkoda, że tutaj jest mokro. Czemu tu jest mokro? No przepiękna ta droga jest na Końskie. Tutaj jakieś łatki się pojawiły. Ale generalnie jest super.
Dobra, jesteśmy w miejscowości Izdebki. Tutaj mamy takie serpentyny. Jak dla mnie, słuchajcie, chyba one są troszeczkę lepsze niż te słonne, bo one nie są takie szybkie. Asfalt jest troszeczkę gorszy, ale przynajmniej tutaj jest sucho. <laughs>